Zrób pierwszy krok do świata rodzinnej rozrywki w jakości premium. Od 5 kwietnia Canal+ Family i Canal+ Family 2 w Twoim domu. Wybrane największe piłkarskie wydarzenia na wyłączność. Cotygodniowa premiera filmowa. Największe hollywoodzkie hity, kino familijne i komedie. Najlepsze filmy dokumentalne.
Wow.
Poczuj sportową adrenalinę na najwyższym poziomie.
I love it.
Poznaj największe gwiazdy kina w rodzinnej atmosferze i w największym zbliżeniu. NC Plus przedstawia Canal+ Family i Canal+ Family 2. Rodzinna rozrywka w jakości HD. Witajcie w świecie rodzinnej rozrywki. Canal+ Family i Canal+ Family 2. Dwa nowe, wyjątkowe kanały w jakości HD. Ekskluzywne transmisje meczów najlepszych lig. Co tydzień filmowa premiera. Największe hity światowego kina. Komedie i filmy dla całej rodziny. Nagradzane dokumenty.
Wow.
Także w 3D. I sportowe emocje najwyższych lotów.
I love it.
Największe gwiazdy kina w mistrzowskich kreacjach. Nowy wymiar rozrywki na platformie NC+, Canal+ Family i Canal+ Family 2.
25 minutes of PLSS time extended.
Najbardziej odlotowy rodzinny wieczór? Gorące hity kwietnia Canal+ Family 2.
Piekielny stróże!
No jak ja mam przy wsparciu tych imbecyli walczyć ze złem?
Przygotuj się na najlepsze. Wyjątkowo malowniczy Półwysep Arabski, który zmieni się w pole walki o bezcenne złoża. Fantastyczny świat rodem z komputerowej gry i kulisy odwiecznej walki dobra ze złem. Fabularną wersję kultowego serialu z zabawnym obliczem amerykańskich tajniaków. I czarno-biały, lecz wyjątkowo barwny portret braci Polaków. Poczuj na własnej skórze. Hity kwietnia w Canal+ Family 2.